Cześć, z tej strony Emper, razem ze mną jest Blizzard,
Siemanko.
Deltowski
Siema.
oraz Agewizja.
Żygam tęczą.
A to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy z TWS. A więc dzisiaj gramy sobie Rankeda. Ups.
Blizzard Disconnect.
O, nieźle, jak zwykle idealnie. O, jak my to przegramy, to ja to przegrafikuję tak, żebyśmy wygrali, bo nie ma bata.
Gdzie idziemy?
No zawsze.
Na B chyba, na B.
To co zawsze.
Ja kupuję smoka, jakby co.
To co zawsze, czyli do szkoły.
Dobra, wbiegajcie tyłem, wbiegajcie tyłem. Wbiegajcie tyłem.
Jezus, nie cierpię wbiegać na B.
Ja ofleszuję. No ale muszę ofleszować, no sorry.
To wejdź do statku.
Ale ty...
Bijać, bijać.
Aaaa!
Dobra, i... Zbiłem?
Uwaga, tył, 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 uwaga!
Bijcie, bijcie do... O.
Oj. Oj, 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 trochę nas szczela. Zostało mi dwa hapsa, o dobra, już nie zostało mi dwa hapsa.
Kurwa, no, no ratuj!
Oj. No to uratowałem.
Oj.
Dobra.
Ale chociaż
Zimno w ręce, ja nie mogę grać. A movement konia.
Patrzam plecy.
A!
O.
No chodźcie, kto pakę?
Ja.
Ej, <laughs> słyszycie mnie?
Ale ja...
Słychacie mnie?
Tak.
Słycham cię. Słycham.
Dobrze, słychać mnie.
Na gali, na gali. Ajajajajaj! Ej, widziałeś to? Ember. Nie, jest, ojej, po lewej, po lewej będzie, po lewej!
No, widziałem, widziałem jak ja to nagrałem! Człowieku, ja to nagrałem!
Fuck! To jeszcze będzie naparzał! Jak się rozwdaja pakę?
Ember, ja pierdolę, weź wytnij, jak ja się dam.
Ej, patrzcie, ma rozwiązany but.
I śmiecie.
Nie! Ma auga szmata,
O!
Jaki nubek, nagrałem to.
Delta.
Dziękuję. Słucham cię.
La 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 la.
Tak, i zapomniałem powiedzieć jednej rzeczy dzisiaj. Tak okazyjnie nie ma z nami twojej starej, bo jest chora i nie może nagrywać, ale w kolejnych odcinkach już będzie.
Mid, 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 mid.
Wywala mapkę, ja mam maka.
Dzięki.
Mako P.
Makopę. Weź, bo wyglądacie... Wyglądacie. Może ja jakiejś gównianej broni jej nie mogę, to jest słabe. Nie!
idziemy do maka na kurczaka. He, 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 he.
Ale Max serio jest dobry.
Pakowanie produktów. Mak jest taki, że go...
No.
Sorry za tego flesza.
No, ostatnim razem zżygałem się frytkami z maka.
No ja też.
Ja teraz jem frytki, ale nie z maka.
No, chodźcie tu, chodźcie na to B!
Ej, chodźcie na B, chodźcie na B, chodźcie na B.
Na B.
Chodź na B. Chodź na B.
Nice, jeden, jeden, tam, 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 z skrzynkami tam, skrzynki, tak.
Na miedzie idą.
No jak nie trafiłem?
Brawo, brawo, Blizzard. Chodźcie z masem. Patrzcie jakie OP, patrzcie jakie ujedzie ich wszystkich cztery.
No stary, sorry no.
Tu po prawej!
Właśnie, patrzcie na to, Max Kill.
OP. OP.
Widziałeś to?
<laughs> Dobre.
Jezu, ten twój śmiech jest taki
No, zero.
Taka wiewiórka.
<laughs>
<laughs> No właśnie, co nie? <laughs> To było idealne.
Stary.
Pijamy!
No co wbijaj.
B, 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 B!
I sraj. Kurde. Sraj moczem.
Szybko!
To było tak inteligentne.
Na szybkość! Na szybkości!
Ja pierdolę.
M!
Plantować i rozbroić.
Emper, patrz na mnie. Haha.
Ja.
Dobra.
Remis.
Chipsy.
A więc tak, to była
To zobaczcie.
Mam skrzynkę!
pierwsza... Świetnie.
No, sticker kapsul.
Daj mi tą kapsułkę, Delta!
Ta kapsułka schodzi już za
Za to.
Te.
2 centy. Kiedyś schodziła drożej.
Wow.
No dobra,
Cześć,
Ale teraz już kapsuła 2, patrz.
więc... Dobra, cicho bądźcie, cicho bądźcie.
o Boże, jakie wy jesteście boty. Wszyscy mają elitarne, tylko jeden ma złoty laur.
Aha.
O, a gwizd już spadło. <laughs>
No dobra, więc był z wami...
Dziękujemy wam bardzo.
Tak, dziękujemy wam bardzo za obejrzenie. To był pierwszy odcinek z Zagrajmy z TWS. Razem z wami był Blizzard,
Ale to papa.
Deltowski,
Elo.
Agawizaj,
Jestem chory!
Emper, hehe, cześć oraz twoja stara. Cześć. A więc kończymy. Pa, pa.
Dobra, cześć, cześć, cześć.